To jest msza święta? Co to jest msza święta?
Msza święta to najważniejsze nabożeństwo w Kościele katolickim. To pamiątka ostatniej wieczerzy, podczas której Jezus Chrystus ofiarował swoje ciało i krew. Wierzymy, że podczas każdej mszy świętej chleb i wino przemieniają się w prawdziwe ciało i krew Chrystusa. To dla nas duchowy pokarm i źródło łaski.
Jaką wartość ma msza święta dla życia pozagrobowego, wieczności?
Msza święta ofiarowana za zmarłych jest wyrazem naszej wiary w życie wieczne i miłosierdzie Boże. Wierzymy, że ta ofiara Chrystusa wstawia się za duszami w czyśćcu, pomagając im w oczyszczeniu i przybliżając do zbawienia. To akt miłości i solidarności z tymi, którzy odeszli.
Czy dusze w czyśćcu cierpiące korzystają ze mszy świętej, że będą mieli skrócony czyściec?
Tak, wierzymy, że dusze w czyśćcu korzystają z mszy świętej. Ofiara Chrystusa wstawia się za nimi, skracając ich czas oczyszczenia i przybliżając do zbawienia. To wyraz naszej miłości i solidarności z nimi.
A czy to prawda, żeby ludzie wiedzieli, jaką wartość ma msza święta, to policjanci by kierowali tłumem samochodów, tak żeby chcieli ludzie dostać się do kościoła na mszę?
To prawda, msza święta jest bardzo ważna dla katolików. Wierzymy, że to największy dar, jaki Bóg nam ofiarował. Dlatego ludzie tak chętnie uczestniczą w Eucharystii i cenią sobie tę możliwość spotkania z Chrystusem.
Czy warto chodzić na mszę świętą?
Uczestnictwo we mszy świętej jest dla
Czy warto chodzić na mszę świętą?
Uczestnictwo we mszy świętej jest dla katolika bardzo ważne. To nie tylko obowiązek, ale przede wszystkim przywilej i radość. Podczas Eucharystii spotykamy się z żywym Chrystusem, który karmi nas swoim ciałem i krwią. To umacnia moją wiarę, daje siłę do codziennego życia i przygotowuje na wieczność.
Dziękuję.